Komisji Wspólnej Rządu i Episkopatu, w której Kościół jest zarówno petentem, jak i sędzią we własnej sprawie. W świeckim państwie Kościół płaci podatki jak inni, a utrzymuje się głównie z dobrowolnego podatku wyznaniowego wiernych, którzy płacąc ten podatek potwierdzają swoją przynależność do wspólnoty. Jak jest w Polsce? W Polsce jest na odwrót. Stosowane u nas rozwiązania zaprzeczają idei świeckiego państwa, a wszystkie one mają swój ekonomiczny wymiar, kosztowny dla państwa, kosztowny dla społeczeństwa. Takie poglądy w tych sprawach to nie nasza obsesja, to brutalna rzeczywistość i zaprzeczenie zasad sprawiedliwości społecznej oraz równego traktowania wszystkich obywateli i podmiotów publicznych. To podważanie podstawowych lewicowych idei. Dlatego w przyszłości doprowadzimy do weryfikacji zgodności z prawem wszystkich aktów przekazywania dóbr materialnych na rzecz kościołów i związków wyznaniowych. Bezprawne z nich zostaną unieważnione, a, a straty państwa pokryte. Poza tym wszystkie te akty i transakcje nie są anonimowe. Za nimi stoją konkretne osoby, konkretni urzędnicy, którym interes państwa pomylił się z interesem Kościoła. Oni też nie mogą zostać bezkarni. A ustawie dekomunikalizacyjnej czy deubekizacyjnej przedstawimy naszą deklerykalizacyjną polską rzeczywistość. Jakie trudne słowa. Polska mowa będzie bardzo trudna. Racja polskiej lewicy nie jest partią jednej antyklerykalnej sprawy. Obejmuje swoim programem inne obszary społecznego życia. Muszę dodać, że doktryna Kościoła katolickiego ma tak wielki wpływ na polską rzeczywistość, iż każda sprawa może mieć swój antyklerykalny kontekst. To też jest zgodne z programem naszej partii. Racja stawiła się na zdrowe, stawia na zdrowe społeczeństwo, na ciele i na umyśle. Zdrowy umysł to umysł, który jest wolny od jakiejkolwiek indoktrynacji. W Polsce jest nią głównie indoktrynacja religijna. Ma ona miejsce wszędzie. W przedszkolu, szkole, w mediach, urzędach, na ulicy. Po prostu wszędzie.
Dla lewicy liczy się nie tylko wolność osobista, prawa polityczne i obywatelskie. Ważny dla człowieka jest w lewicy jest także wolny umysł i wolny wybór. Usuniemy więc nauczanie religii ze szkół i przedszkoli publicznych. Miejscem katechezy jest Kościół, jego i, i tak ogromna infrastruktura. Jeśli to poważny problem, jeśli to poważny problem dla przyszłych rządzących, to niech przynajmniej zapewnią w każdym mieście po jednej szkole, w której katecheta nie będzie pełnił takiej roli jak oficer polityczny w dawnym wojsku. Zdrowe na ciele i umyśle, szczęśliwe państwo i społeczeństwo to społeczeństwo wykształcone, z dostępem do bezpłatnych podstawowych usług medycznych, z edukacją seksualną w szkole prowadzącą do ograniczenia rzeczywistej skali aborcji. To także przyzwolenie na badania naukowe, zapłodnienie in vitro, badania prenatalne. Koleżanki i koledzy, racja polskiej lewicy stawia na socjalną Europę. System ekonomiczny krajów nordyckich, politykę podatkową Skandynawów. Polacy muszą zarabiać więcej. Państwo nie ma im dać więcej kasy. Państwo musi prowadzić właściwą politykę inwestycyjną, inicjować działania zmniejszające bezrobocie, wzrost społecznego popytu i płac. Ta najważniejsza dla partii Lewicy to płaca minimalna. Wolność osobista i polityczna człowieka jest nic nie warta, jeśli za nią nie idzie wolność ekonomiczna. Nie daje bowiem wolności ekonomicznej swobody wyboru drogi życiowej praca po kilkanaście godzin dziennie za żałosne wynagrodzenie. Lepiej wtedy wyjechać z kraju. Wiemy, że Polska ma duży potencjał gospodarczy i społeczny oraz szansę do wykorzystania, jaką dało jej wejście do Unii Europejskiej. I tę szansę musimy wykorzystać. Aby to zrobić, Polsce potrzebny jest harmonijny rozwój oraz otwartość na uniwersalne wartości gospodarki Europy. Także naszych najbliższych sąsiadów, bez uprawiania historycznej polityki. Teraz zabrnęliśmy w ślepy zaułek. Wybór błędnej drogi zawdzięczamy prawicy. Lecz prawica w Polsce się odrodzi. Aby to był proces trwały, ludziom lewicy przekazuję przesłanie naszej partii. Na powiedzenie sprzed lat, że nieważne, czy Polska będzie biedna czy bogata, byle była katolicka, może być tylko jedna odpowiedź. Polska ma być socjalna, nie klerykalna.
Koleżanki i koledzy, racja polskiej lewicy musi myśleć i działać strategicznie. Nastawiając się na długi marsz, musimy przy tym myśleć, kto po nas, kto dokończy naszą sprawę. Racja nie jest partią ludzi młodych. Młodzież teraz skupia się na innych sprawach, myśli o karierze zawodowej czy naukowej. Chce się w życiu urządzić, wyjeżdża za granicę. Ma prawo do wyboru swojej drogi. Jednak gdy w partii pojawia się młody człowiek, musimy dać każdemu z nich dobry projekt na przyszłość. Aby przygotować taką wizję, muszą działać specjaliści, eksperci, otwarci na rysujące się przed lewicą i społeczeństwem problemy związane z procesami ekonomicznej i technologicznej globalizacji. Dobrze, czasami wręcz, wręcz wspaniale członkowie racji realizowali nasze cele. Z lewicową i antyklerykalną żarliwością szli do przodu. Ale jest nam potrzebna refleksja nad kierunkiem tego marszu. Działanie bez konkretnej, skrystalizowanej i otwartej na nowe wyzwania wizji Europy i Polski na dłuższą metę jest zniechęcające, jeśli nie przynosi efektu. Wszak chcemy zmiany politycznego sukcesu. Chcemy wygrać wybory. Z drugiej strony, nawet najlepsza wizja i plan batalii, jeśli nie znajdzie swojej armii żołnierzy do walki, jest na nic. Idea pozostaje martwa. Poza tym polska lewica stoi przed poważnym problemem. To, w jaki sposób myśli i rozmawia polskie społeczeństwo. Jest zasługą trwających od wielu lat zabiegów konserwatywnych ideologów, publicystów, polityków i prawicowych doktrynerów. Odzyskanie świadomości Polaków będzie trwało lata. Jest to proces może sto razy ważniejszy od przeprowadzenia nawet tysiąca pikiet i manifestacji protestacyjnych, które nie spotkają się ze społecznym odzewem. Kto to może zrobić? Ludzie nauki, prawa, ekonomii czy mediów. Nieklasyfikowani według kryterium wieku. Bo ani młodość nie gwarantuje dobrze spożytkowanej energii, a siwa broda wielkiego umysłu. Racji potrzeba ludzi mądrych i oddanych wspólnym celom, wspólnym wartościom lewicowym. Nad programem Racji Polskiej Lewicy pracujemy od lat. To praca mozolna i ciągle trwa. Dziś proponujemy, aby ją kontynuować po kongresie. Przeprowadzimy ogólnopartyjną dyskusję o programie. Posłuchamy, co o najnowszych propozycjach sądzą członkowie Racji. Potem za kilka miesięcy zwołamy odrębną konwencję programową.
Racja Polskiej Lewicy chce szukać sojuszników. Racja nie jest hegemonem i wiodącą partią na lewicy. Primus inter pares, czyli pierwszą między równymi. O tym już wiemy. Dlatego musimy szukać takich rozwiązań politycznych i organizacyjnych, aby nasze działania wzmacniać, a cele programowe forsować i realizować. Jednym ze sposobów na tę skuteczność są wspólne przedsięwzięcia, akcje polityczne z udziałem innych ugrupowań i organizacji lewicowych.